Witam Was w kolejnym filmie. W tym filmie króciutko opowiem, co się wydarzyło z turbiną w moim Golfie. Pewnego popołudnia niedzielnego wybrałem się na przejażdżkę nim, żeby go trochę ruszyć, bo od tygodnia był nieruszany. No i po kolejnym dynamicznym starcie podczas jazdy coś w nim wybuchło, zadymiło i Golfik odmówił dalszej jazdy. Dziś zobaczymy, co się tam wydarzyło i zobaczymy, czy w ogóle coś się da zrobić. Także zachęcam Was do obejrzenia tego krótkiego filmika. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji tego kanału. Wszystkich zapraszam do komentowania. Dajcie znać, czy Wam coś się to podobnego wydarzyło. I nie przedłużając, lecimy z tematem. Dobra, tak jak mówiłem we wstępie, mamy malutki problem w naszym Golfie. I w zasadzie już zacząłem go rozbierać. I miałem zacząć w zasadzie od momentu, jak zdejmę już dolot i turbosprężarkę, bo wszystko jak to się robi jest na kanale. Tutaj wyskoczy podpowiedź, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak się demontuje dolot oraz turbosprężarkę w Golfie 4. To będzie taki... To wyskoczy tu podpowiedź, można sobie obejrzeć. Natomiast zdejmując doloty, nie mam już filtra, dolot i dolot z tej strony. Natknąłem się na ciekawą rzecz. Ciekawy stan turbosprężarki, powiedziałbym. I zaraz postaram się Wam pokazać na miejscu, jak to wygląda. Trochę tam będzie pewnie ciasno, ale może coś uda się zobaczyć. Zrobimy jakieś światło. No. I może podejdziemy trochę z tej strony. Mam nadzieję, że będzie widać naszą turbosprężarkę. Oto i ona. Proszę. Tak wygląda nasza turbosprężarka. O. Mam nadzieję, że będzie widać obraz nędzy i rozpaczy. Także na samym początku już na pewno widać, że mamy problem z turbosprężarką. Lecimy dalej, zobaczymy, czy brakujące elementy po prostu wypadły, czy powędrowały dalej drogą powietrzną i dostały się do wnętrza naszego monstrum. Kolektor nalotowy mam zdjęty. Tak patrzę.
Nie widzę żadnych błyskotek, więc bardzo możliwe, że obejdzie się bez zdejmowania głowicy. Turbinkę mam na wierzchu. Tak ona wygląda. Cięło nam całą ten. Znalazłem trochę wirnika, ośkę na osłonie silnika spod spodu. Reszta jeszcze tam jest, poutykało. Strona gorąca została na miejscu, nietknięta, nawet się rusza swobodnie. Nawet jakiegoś luzu nie ma. No, także tak to wygląda. W kolektorze jest dużo oleju, także kolektor dolotowy też muszę będę umyć. No a tutaj wchodzi nowa turbinka. Także tak to wygląda. Dziękuję bardzo Wam, że dotrwaliście do końca, za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Zapraszam od razu do kolejnego filmiku, w którym będę tą turbinkę naprawiać. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej!